Pozdrawiam Was, inwestorzy i traderzy. I w tej chwili jestem, w tej chwili jest godzina e, dwunasta pięćdziesiąt pięć, tak? Czyli jesteśmy już po północy i znajduję się w klubie bilardowym, do którego przychodzę czasami zagrać na dekompresję. I pytanie, dlaczego, dlaczego tutaj jestem i dlaczego nie śpię. Jutro o godzinie dziewiątej czterdzieści pięć otwiera się tutaj handel na, na kontraktach w Tajlandii i dla mnie jest to dość stresujący dzień. No czuję, czuję emocje, dlatego że o, dlaczego, dlatego, że o taką stawkę jeszcze sam w życiu nie grałem, więc to jest też coś nowego, też coś nowego dla mnie i chciałem się z Wami podzielić moimi, moimi uczuciami, jak to jest po prostu w życiu, w życiu tradera, inteligentnego spekulanta przed tym wydarzeniem. Więc jak wygląda, więc jak wygląda historia od samego początku? Ten handel zacząłem dwudziestego siódmego grudnia po przerolowaniu się z grudniowej serii i w tej chwili mam pozycję, bojową pozycję tysiąca czterystu kontraktów. Jeden kontrakt jest warty około, około tysiąca złotych, czyli są warte, czyli te kontrakty, które mam, są warte około miliona pięciuset tysięcy złotych i staram się je zamknąć w okolicach tysiąca punktów. W praktyce to oznacza, w praktyce to oznacza zysk około stu procent, może dziewięćdziesiąt pięć procent, bo nie wiem po prostu, jaki dzień będzie jutro. I już wcześniej sobie trochę na dekompresję strzeliłem drinka, teraz popijam piwkiem, gram, gram trochę w bilarda i moje myśli, moje myśli. Na początku miałem, na początku miałem problemy, na początku miałem problemy z, przyzwyczaje, z przyzwyczajeniem się do tego poziomu cenowego, właściwie tego poziomu em, gry, bo no jak miałem milion na liczniku, to już mnie kilka razy kusiło, żeby te pieniądze po prostu wziąć do wora. Już kilka razy, ale widziałem, że jest dobry, silny trend I tak jak, tak jak uczę swoich studentów, czasami jak widzimy, że jest kasa do wzięcia i mamy jakiś plan do zrealizowania, to dobrze go realizować. No i tak mówię, no po prostu jestem, jestem dość napakowany, dlatego że mój największy trade do tej pory to był na Brexycie, gdzie udało mi się zarobić milion sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. Natomiast jutro, jutro drodzy, potencjalnie, potencjalnie do wora milion czterysta. Ale nie wiem, co się wydarzy, dlatego nie bardzo mogę spać, bo wiecie, no rynki czasami lubią płakać figle. Rynki, rynki czasami, rynki czasami potrafią płaka-, płatać figle i od czasu do czasu jest tak, że spodziewamy się, że będzie dobrze, a później okazuje się, że to nie do końca idzie według planu. A jutro już muszę tą serię zamknąć, dlatego że to jest ostatni dzień. Że to jest ostatni dzień. I teraz, jeżeli się to uda, jeżeli to się uda, to takiego wyniku polscy traderzy w Tajlandii jeszcze nie mieli. To będzie, to będzie na chwilę obecną, to będzie największy, najwię-, najlepszy rezultat polskich traderów, dlatego że abyście rozumieli lepiej ten trade, to nie jest trade, gdzie kupuję, sprzedaję, kupuję, sprzedaję, kupuję, sprzedaję, ale zacząłem budować tą transakcję i to nie jest specjalnie sprzyjający rynek, dlatego że jak popatrzycie od początku stycznia do teraz, rynek tutaj w Tajlandii był, e, bardzo słaby. Natomiast na tych swingach udało mi się zbudować tą, tą pozycję i jutro będę zamykał jednym posunięciem. Czyli to jest, czyli planuję wziąć milion czterysta, hello, milion czterysta lub milion trzysta, e, tysięcy złotych jednym ciosem. Więc przychodzę tutaj do tego miejsca, do tej bilardowni, bo w tej bilardowni się można nauczyć, wiecie, dużo pokory. Mamy tutaj bardzo dobrych zawodników, niektórzy mają ranking światowy, wielu też, wielu też, którzy trenują. Na przykład tutaj Wam pokażę tego, tego, tego Filipińczyka. To jest maestro, więc jak oglądam takich ludzi, to uczę się dużo pokory, ale też w takich miejscach jak bilardownie można się, wiecie, nauczyć. To jest mistrz. Ten, który, ten człowiek to jest mistrz, patrzcie. To jest mistrz. To jest jak master Yoda bilarda, nie? Wygląda mały, taki trochę, taki trochę, ktoś by powiedział, niedożywiony. Teraz on praktykuje break. Ale spotkanie się z takim człowiekiem na, na, na stole bilardowym, to naprawdę musielibyście być dobrzy, żeby tą, żeby tą konfrontację przeżyć.
I sobie tutaj przychodzę, bo jak zagram w bilarda, to się trochę zrelaksuję. Kolory. E, pozwala mi się to troszkę skupić, no i, i trochę, trochę, żeby powietrza z człowieka zeszło. Bo wiecie, wszystko ma swoją cenę. To nie jest tak, że inwestowanie na giełdzie, czy inwestowanie, czy, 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 czy trading, czy inteligentny trading nie ma zupełnie żadnych, nie niesie sobą zupełnie żadnych emocji. Niesie. Um, oczywiście z czasem można do tego się przyzwyczaić, szczególnie jak są to mniejsze kwoty, ale ja, choć ja, ja sam o, o tak duże pieniądze jeszcze nie grałem. Mam drugą serię, bo już się zacząłem rolować na serię, na serię M, to jest, to jest seria, to jest seria na, na, na czerwiec, także na, te, na tamtej serii mam zysku na chwilę obecną około sześćset tysięcy złotych, także razem to są dwa miliony, ale tej, tej następnej serii dam jeszcze się toczyć, dlatego że myślę, że jest możliwość, aby, aby jeszcze więcej zarobić na tamtej następnej. Także jeżeli się uda, to Wam zrobię, to wam zrobię update'a w tamtej sprawie, czyli w sprawie następnej serii. Ale powiem Wam, że granie o milion czterysta tysięcy złotych, no to już jest fajny poziom. Będzie mi trudno poprawić ten wynik, ale jeszcze nie chcę mówić, że pieniądze są w worze, dlatego że może, dlatego że może, no nie wiem, niech się coś przez noc wydarzy, czy coś. Um, a teraz rynki zaczynają e, trochę bardziej się huśtać i, i to są właśnie takie przemyślenia. Człowiek przychodzi się uspokoić. Powiem Wam, że przy Brexycie, żebyście wiedzieli mniej więcej, ile to czasami może stresu kosztować, jeżeli są, jeżeli w grę wchodzą duże kwoty na spekulacji, to przy Brexycie nie spałem cztery dni. No nie tyle, że nie spałem, po prostu miałem problemy z, z uśnięciem. Już później jak usnąłem, to już, to już usnąłem, ale było warte. Było to warte tego i jakbym miał to robić ponownie, no to przypuszczam, że, przypuszczam, że zrobiłbym to ponownie. No i, i widzicie, i tak, tak wygląda po prostu w praktyce, w praktyce życie, życie spekulanta, bo to, to, co robię tutaj konkretnie na tych kontraktach, to to nie jest żadne inwestowanie. To jest legalny zakład, to jest legalny zakład na, na, na giełdzie. Ja myślę, że set, że tajski set pójdzie do góry, a jakaś grupa ludzi, która zbiorowo mi, zbiorowo mi sprzedała tysiąc czterysta długich kontraktów, jakaś grupa ludzi myślała, że set pójdzie na dół, więc to jest różnica, różnica opinii. Jeżeli to nie, nie, jeżeli set jutro nie spadnie, I no to jest szansa, tak mówię, no, no szacuję, szacuję, że mogę wziąć, szacuję, że mogę wziąć nie mniej niż jeden, dwa, tak? jeden, dwa, nawet gdyby było małe obsunięcie, więc szacuję, że mógłbym wziąć nie mniej niż jeden, dwa miliona. Ale jeżeli, jeżeli się rynek utrzyma na, na, na tym poziomie, na którym jest teraz, to jeden cztery na tym jednym handlu jest, jest e, możliwy. Jak widzicie, w tym biznesie jest ważne to, aby się nauczyć być cierpliwym, rozumieć, co się robi, potrafić zarządzać swoją pozycją, nauczyć się, w jaki sposób budować, budować pozycję. No i wiadomo, że nie jest to łatwe. Nie jest to łatwe. Także, że tak powiem, bez, bez jakiejś dłuższej praktyki nie próbujcie, bo, bo może się to okazać niezyskowne, a, a stratne. Ale też jeżeli chodzi o samą ideę procentu składanego, jeżeli uda mi się tą transakcję jutro, jutro zamknąć, to będę miał dużo, dużo dodatkowego kapitału i na inwestowanie, i będę miał też dodatkowy kapitał na spekulacje. Także jak, jak to się uda, no plan jest taki, że e, no chcę poczekać do popołudniowej sesji, bo ostatnim razem mocno pociągnęli w popołudniowej sesji. I ostatnim razem w grudniu uciekły mi dwie stówy, dwieście tysięcy złotych, dlatego że troszeczkę się pospieszyłem. I nie wiem, czy, nie wiem, czy zrobią tak samo tym razem, nie mam pojęcia. Być może zrobią, być może nie zrobią, więc nie wiem. Będę obserwował, co się dzieje i być może będę miał Wam coś fajnego do powiedzenia, do powiedzenia jutro. Później, później ze studentami S I W na zamkniętej grupie będę to dokładnie analizował, co, kiedy, jak, jakie, jakie pobudki mną kierowały, tak żeby można było wniknąć w mój, w mój umysł i być może coś tam Wam, coś tam Wam się uda zastosować w swoim życiu, dlatego że jestem, wydaje mi się, że jestem dość dobrym spekulantem, wydaje mi się, że jestem dość dobrym traderem. Trader brzmi lepiej, nie? Trader brzmi lepiej niż, niż spekulant. I jeżeli się uda tą transakcję jutro zamknąć, to w pewnym sensie można powiedzieć, no bo wiecie, reprezentuję tutaj Polskę, tak? E, więc e, wtedy można powiedzieć, że, że, to, że to jest największy, nie, nie wykluczam, nie wykluczam, że byłby to największy czy najlepszy wynik polskich e, traderów w Azji. Nie wykluczam, że byłby to nawet najlepszy wynik polskich traderów w Azji. Ale jeżeli chodzi o Tajlandię, to, to na pewno byłby to najlepszy wynik w Tajlandii. No i przygotowuję się do jutrzejszego, jutrzejszego dnia.
Mam nadzieję, że jest to ciekawe dla Was. Macie taki wgląd w to, jak, jak się po prostu czuje trader przed jakimś dużym handlem. Jak widzicie, no może to czasami trochę stresu kosztować. Ale jak sobie porównamy to, powiedzmy, z tym, że niektórzy ludzie muszą, muszą dwadzieścia lat czy trzydzieści lat stać w korkach ulicznych, jak w tym moim pierwszym, jak w tym moim pierwszym live'ie, albo muszą pracować całe życie za małe pieniądze, albo muszą słuchać szefów, którzy im dokuczają, to czasami nauczenie się tego biznesu i nawet umiejętność zapanowania trochę nad stresem jest, jest e, e, niską ceną, tak? Jest, jest stosunkowo niską, stosunkowo niską ceną. Ale granie o takie, ale granie o takie stawki, to powiem Wam, że jeszcze do mnie tak do, do końca nie dociera. Postaram się nie przynieść wstydu polskiej ekipie w Azji.